Zawsze mnie tak komplementujecie, jak mam pokręcone włosy, że postanowiłam dzisiaj e, zrobić sobie włosy na termoloki i jeszcze jakieś piętnaście minut temu, jak ustawiałam tutaj lampy, e, aparat, wszystko, żeby móc sobie już siąść do nagrywania, jeszcze te loki na mojej głowie były, a teraz e, usiadłam, włączyłam i po prostu moje włosy wyglądają tak, jakbym ich w ogóle nawet nie uczesała. E, Także może tym e, pozytywnym, słodkim akcentem zakończmy temat e, loków na mojej głowie, ponieważ to się nie ma prawa, słuchajcie, udać. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o tym urządzeniu, które widzicie za moimi plecami, czyli Insta Beauty Lamp marki Iscratch. Insta Beauty Lamp, jak sama nazwa wskazuje, to jest lampa, którą możecie używać do robienia makijaży nie tylko na Instagrama, ale również w podróży. Jest to produkt, który do tej podróży sprawdza się bardzo dobrze z tego względu, że jest to po prostu bardzo lekkie lusterko, a właściwie bardzo lekka lampa, na której montujecie następnie czy to lusterko, czy taki mini statyw do komórki. Jeżeli chodzi o samą lampę, montaż jest wybitnie banalny, mamy tutaj tylko podstawkę, następnie taki stojak, który też można wyginać w różne strony, no i samą lampę. Następnie na saniach, które są tutaj na spodzie tej obręczy, montujecie lusterko. Lusterko jest dwustronne, z jednej strony zwykłe, z drugiej strony powiększające, ale możecie też zamontować właśnie ten mini statywik do telefonu i statyw jest o tyle spoko, że bez problemu pomieści każdy telefon, ponieważ się naprawdę mocno rozciąga. I też możecie ustawić tutaj telefon w pionie, horyzontalnie, w poziomie i możecie robić zdjęcia, transmitować, nagrywać tutoriale przy pomocy tego, tego statywu. No i co też jest spoko, że zawsze Wasza twarz będzie równomiernie jakby oświetlona, ponieważ jakby w samym centrum jest ten statyw, a lampa oświetla Waszą twarz w kształcie koła, tak jak klasyczny ring, czyli lampa pierścieniowa. Co jest jeszcze bardzo, bardzo spoko, to fakt, że tutaj tą część spodnią, czyli tą szybko złączkę na saniach fotograficznych możecie zamontować po prostu na lustrzankę, czyli na aparat i następnie domontować do tego lusterko, samą obręcz, więc możecie używać też tej lampy po prostu do robienia zdjęć, do vlogowania, ale możecie po prostu potraktować aparat jako taki statyw w podróży, dzięki czemu automatycznie nie będziecie musieli już ze sobą tego, tej podstawki i tego stojaka nie będziecie musieli po prostu ze sobą wszędzie nosić, co jest bardzo, bardzo spoko. Możecie zasilać tą lampę z powerbanku, z laptopa, z zapalniczki z samochodu, czy też po prostu z gniazda sieciowego, tak jak ja teraz i najczęściej właśnie w ten sposób u mnie to wygląda, ale niestety, co teraz doskonale widać, ten kabel wyskakuje. Wystarczy, że ja tą lampę czasami lewo, prawo troszeczkę przesunę i automatycznie rozłącza mi się cała ta lampa, co jest bardzo, bardzo upierdliwe, <laughs> szczerze mówiąc, w szczególności wtedy, kiedy maluję się rano, jest ciemno i ja używam tylko tej lampy do oświetlenia tak naprawdę całego pokoju a mi się ona całkowicie rozłącza. No to jest drażniące, tym bardziej, że czasami też używam tej lampy na przykład późnym wieczorem, gdy trenuję jogę. Włączam sobie wtedy delikatne światło i po prostu ona mi oświetla całe, całe pomieszczenie. Ale, ale z tego co słyszałam, jest już produkowana nowa wersja tej lampy i ma być ten kabelek zamontowany na stałe, więc nie będzie już tak wypadał, co jest, myślę, naprawdę spoko. I wspominałam Wam o tym, że do jogi włączam sobie delikatne światło, ponieważ to, o czym nie wspomniałam, to to, że mamy tutaj regulację mocy, ale również regulację temperatury barwowej. Czyli możemy sobie tutaj włączyć albo bardzo delikatne światło, takie właśnie idealne do porannego makijażu, albo do ćwiczeń, albo takie naprawdę mocne światło, przy którym z powodzeniem zrobicie sobie zdjęcia makijażu. To nie będzie oczywiście takie oświetlenie jak z softboxu czy z toaletki, ale będzie naprawdę, naprawdę już spoko oświetlenie na tyle mocne, żeby to zdjęcie jako tako wyszło. No i mamy tutaj właśnie również regulację temperatury barwowej, czego teraz pewnie nie zobaczycie, bo jest za jasno na ekranie, ale można zrobić naprawdę takie bardzo żółte, ciepłe światło przez białe, dzienne, aż do błękitnego, chłodnego, więc no to jest duży plus, w szczególności jeśli będziecie używać właśnie tej lampy do robienia zdjęć czy do kręcenia filmów, ponieważ jesteście w stanie uzyskać po prostu fajne, różne takie efekty świetlne. I to jest właściwie, słuchajcie, chyba wszystko tak naprawdę, jeżeli chodzi o taką część techniczną. Moje wrażenia po y, mniej więcej roku są bardzo, bardzo pozytywne. Ta lampa sprawdza się świetnie, jest bardzo solidna, nigdy nie miałam problemu jakiegoś z tymi diodami, to jest lampa L E D, więc nigdy nie miałam problemu takiego, żeby coś się przepaliło, że coś nie działa, że coś mryga, że coś migota, nic z tych rzeczy. Tutaj naprawdę po prostu solidność wykonania jedenaście na dziesięć, nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, no poza tym kabelkiem nieszczęsnym, no ale liczę, że w kolejnych modelach już będzie to poprawione. I jest jeszcze jedna sprawa, cena. trzysta pięćdziesiąt złotych za taką lampę, której tak naprawdę no ja nie potrzebuję, ponieważ ja mam toaletkę, mam pełno luster, naprawdę mam bardzo dużo luster w domu, tylko no one nie są wystarczająco dla mnie oświetlone. No i wiadomo, przykładowo toaletki nie jestem w stanie regulować, nie jestem w stanie regulować mocy, nie jestem w stanie regulować temperatury. Więc to jest taka lampa, której ja codziennie używam do robienia makijażu, ponieważ jestem w stanie sobie ją bardzo mocno blisko siebie przysunąć i robić wszystkie detale z dużą precyzją. Ale trzysta pięćdziesiąt złotych za lampę na biurko, no jest to dość spora cena. Więc jakby decyzję oczywiście zostawiam Wam, jednak no moim zdaniem ta lampa jest warta tej ceny, ponieważ jest solidnie wykonana, mamy tutaj e, przede wszystkim montowanie e, na takie sanki fotograficzne, co jest bardzo wygodne, ponieważ jesteście w stanie również tutaj zamontować inne gadżety, których e, możecie używać właśnie do aparatu, które są w ogóle produkowane e, jakby w fotografii, tak? Ponieważ najczęściej właśnie wtedy są montowane czy mikrofony, czy lampy, wszystko jest montowane właśnie na tych saniach fotograficznych, które tutaj bez problemu na, bez problemu na miejsce tego lusterka wejdą.
Więc to jest, to jest bardzo fajnie przemyślane, no i solidność wykonania też jest naprawdę na najwyższym poziomie. Jakby decyzję oczywiście zostawiam Wam, ale ja naprawdę mogę Wam śmiało, śmiało polecić tą lampę, jestem z niej bardzo zadowolona i czekam już naprawdę z niecierpliwością, co jeszcze marka Iscratch wymyśli, ponieważ mają bardzo fajne, ciekawe rozwiązania, nie tylko właśnie takie dla vlogerów, ale również do takiego po prostu codziennego użytku, czy to jakieś mini obiektywy do aparatów, czy do telefonów, więc myślę, że warto zapoznać się z ofertą, ponieważ naprawdę fajne, innowacyjne pomysły mają. W każdym razie ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że recenzja się przydała. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach i codziennie na moim Instagramie. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!